Cześć, przed Wami auto pana Damiana, dwa tysiące czternasty rok, B M W pięć trzy pięć, wersja benzynowa, w X-Drive'ie, czterobutopędna, bardzo ładna, biała. Szkoda miała miejsce ze strony kierowcy lewej, ponownie mamy tutaj uderzony bok. Faktycznie nie mamy tutaj M-pakietu. Przejdźmy do szkody. Szkoda wygląda następująco. Główna siła uderzenia poszła w drzwi kierowcy. Mamy tutaj też lekko podgięte wnęki, ale zaraz do tego przejdziemy. Minimalnie na dole jest błotnik również ruszony. Jeżeli chodzi o plusy, lusterko jest całe, jest bardzo drogie, tak więc fajnie. Na koparcie auto było generalnie oklejone, natomiast przed chwilą to otwieraliśmy, dlatego ta taśma jest rozerwana. Zaraz to wszystko zabezpieczymy. Zwróćcie uwagę, jak drzwi tutaj w tym miejscu odstają. Drzwi oczywiście drugie e, rzeczy tego typu jak klamka, zamek, listwy, lusterko owe, jak najbardziej możemy to odzyskać. Szpara oczywiście się nie zgadza. Drzwi bardzo ciężko się otwierają. Zwróćcie uwagę, ciągnę. O właśnie. Bardzo duże naprężenia w tym miejscu teraz są. Wnęka w tym miejscu jest podgięta. Jeżeli chodzi o zawiasy drzwi tylnych, nie widzę tutaj tak naprawdę żadnych odkształceń. Tu widzicie, jak to się wszystko zgięło. Drzwi w tym miejscu wystają poza obrys samochodu, natomiast na dole są schowane. Tak więc na pewno to jest do sprawdzenia. Blacharz dostanie drugie drzwi, wszystko ustawi tak, jak być powinno. Koło na dole, mamy tutaj taką rysę, nie ma tutaj powietrza w tej oponie, komputer to sygnalizuje. Przejdźmy jeszcze na szybko do środka, pogoda jest bardzo słaba, jeden stopień na plusie. Kurtyna do wymiany oczywiście, razem z podsufitką. Fotel strzelił na szwie, jest do zszycia u tapicera. Poduszki, jeżeli chodzi o kierowcy, czy też nogi, nie wybuchły. Rozładowany akumulator, klema pirotechniczna jest strzelona, tak więc jest to normalny komunikat. Head-up display. Auto poliftowe, czyli, czyli mamy tutaj tego typu chromy, dodatki. Przed lifcie tego nie było, również tutaj przy ekranie od nawigacji. Większy touchpad, również tylko w wersji poliftowej. Generalnie F dziesięć wszyscy znacie, bardzo ładny samochód. Coś w okolicach stu dziewięciu do stu dziesięciu tysięcy kilometrów. Sufit idzie na śmietnik, jest bardzo mocno porwany.
Zawsze jest pretekst, żeby teraz włożyć tutaj sufit M-pakietowy, czarny, razem ze słupkami A, B i C. Zobaczmy, co się dzieje jeszcze pod maską. Pod maską N pięćdziesiąt pięć, czyli trzylitrowa turbobenzyna, sześciocylindrowa, rzędowa, jak przystało na B M K. Twin scroll, podwójny ślimak, jeżeli chodzi o turbinę. Standardowa kwestia w sprawie uszczelek. B M W się nie popisało, one zawsze lecą w każdym silniku tutaj B M W. Tu musiał ktoś to już robić, bo wygląda to naprawdę fajnie. Nic nie leci ani z pokrywy zaworów, ani z podstawy filtra oleju. Ta złączka na pewno nie jest fabryczna. To dobrze, zawsze coś odpada, jeżeli chodzi o koszty. N pięćdziesiąt pięć z początku produkcji faktycznie miał wady, jeżeli chodzi o pompę paliwa, o pompę wody. Takie rzeczy zdarzały się, ale mimo wszystko powiem wam szczerze, jest to najmniej awaryjny silnik, szczególnie gdy porównamy go do jednostki cztery cztery biturbo. Ta, to auto to jest w ogóle dramat. Ale to już jest temat to, na totalnie inny odcinek chyba. <laughs> Myślę, że jest to bardzo dobry zakup. E, gratuluję dla właściciela. Naprawa będzie prosta, łatwa i szybka. Wiem, zawsze to powtarzam, ale przyznajcie sami, czy ten samochód nie jest ładny? <laughs> Pamiętajcie, że kupujemy auta na zamówienie. Jeżeli szukacie czegoś podobnego, dajcie nam znać, na pewno pomożemy. Pan Damian zgłosił się do nas z YouTube'a. Pozdrawiamy wszystkich YouTuberów. Wbijajcie do nas na Facebooka, codziennie nowe posty. Trzymajcie się, pozdrawiamy, hej!